Zobacz, jak dojrzewa wiara. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik, nasze wieczorne spotkanie ze Słowem Bożym. Dzisiaj piękna uroczystość Matki Bożej Królowej Polski. Niech Maryja wyprasza nam potrzebne łaski, także i dla naszej Ojczyzny. Niech, moi drodzy, w Polsce będzie jeszcze większe zamiłowanie do czytania, słuchania Słowa Bożego i także wśród Polaków rozsianych po różnych miejscach świata. Niech Polacy będą takimi iskrami, takimi promieniami, płomykami, które będą świeciły na świecie, które będą ten świat rozświetlały właśnie dlatego, że te serca będą pełne łaski wiary, nadziei i miłości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za ten dzień, dziękuję Ci za to, że dałeś naszemu narodowi, narodowi polskiemu, Maryję za matkę i królową, królową Polski. Niech ona, niewiasta zasłuchana w Twoje słowo, dobry Boże, wyprasza mi także łaskę tego zasłuchania. Niech to Słowo Boże przemienia oblicze tej ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu. Rozpoczynamy rozdział 28. Izaak wezwał Jakuba, pobłogosławił go i dał mu takie polecenie. Nie możesz wziąć sobie żony spośród córek Kanaanu. Przygotuj się i idź do Mezopotamii, do domu Betuela, ojca twojej matki, i stamtąd weź sobie żonę. Spośród córek Labana, brata twojej matki. Niech Bóg mój zechce ci błogosławić, postawić cię wysoko, rozmnożyć cię, abyś się stał wielką rzeszą narodów. Oby cię obdarzył błogosławieństwami Abrahama, mojego ojca, ciebie i po tobie twoje potomstwo, tak byś stał się dziedzicem tej ziemi, na której teraz jesteś wędrownym mieszkańcem, a którą Bóg już wcześniej postanowił dać Abrahamowi.
Potem Izaak wyprawił Jakuba. Udał się on do Mezopotamii, do Labana, syna Syryjczyka Betuela, brata Rebeki, matki Jakuba i Ezawa. Ezaw dowiedział się, że Izaak pobłogosławił Jakuba, że on wybiera się do Mezopotamii należącej do Syrii, aby wziąć sobie stamtąd żonę, że ojciec błogosławiąc go dał mu taki nakaz: nie bierz sobie żony spośród córek Kanaanu. I że Jakub posłuchał swojego ojca i matki, udając się do Mezopotamii należącej do Syrii. A nadto, ponieważ Ezaw wiedział, że córki Kanaanu uchodzą w oczach Izaaka, jego ojca, za zepsute, udał się Ezaw do Izmaela i oprócz żon, które już miał, wziął sobie za żonę jeszcze Mahalat, córkę Izmaela, syna Abrahama, siostrę Nebajota. Moi drodzy, w tym fragmencie także widzimy kilka różnych wątków. Pierwszy wątek to jest taki, że Izaak, kiedy wezwał Jakuba, on go nie wyklina, nie wyzywa. Dlaczego mnie okłamałeś? Dlaczego mnie oszukałeś? Ty najgorszy, ty taki, siaki, owaki. Nie. On pobłogosławił go i dał mu polecenie, żeby nie brał sobie żony spośród kobiet, dziewczyn Kanaanu. Pamięta o sytuacji, która się powtarza, która była w przypadku Abrahama i jego sługi. Kiedy sługa pojechał, aby szukać żony dla Izaaka. I on o tym dobrze wiedział. Dalej, moi drodzy, być może Izaak jest na tyle, i to też jest bardzo ważne, jest na tyle bogobojny, że być może w całej tej sytuacji zaczyna rozumieć, że gdzieś w tej dramaturgii jest Boży palec i jest Boży plan. I on w swojej bogobojności nie walczy z Bożym planem. Z Bożym planem, który pomimo ludzkich błędów i słabości Pan Bóg chce realizować. Boży plan jest ponad ludzkimi błędami. Następna sprawa to jest taka, że być może też sobie uświadomił swoje jakieś błędy, które on popełniał. Być może będąc człowiekiem starszym, bardziej wyrozumiałym, już wiemy, że nie dowidzi, ma problem ze wzrokiem, ze zdrowiem, już też gdzieś patrzy z pewnej perspektywy życia i z pewnego dystansu na pewne sprawy i widzi, że nie ma co rozpętać wojny, jeżeli chodzi o postawę Rebeki i Izaaka.
Rebeki i Jakuba. Dalej widzimy Ezawa, który dowiedział się o tym, że ojciec pobłogosławił i wysłał do Mezopotamii wysłał Jakuba. I ten nakaz: nie bierz sobie żony spośród córek Kanaanu. Ezaw także dojrzewa. Sobie może w końcu uświadomił, że to, co mi rodzice mówili, nie bierz sobie tych kobiet za żony, bo będą problemy. I niestety tak się stało i być może w końcu dostał takiego pstryczka w ucho, że sobie uświadomił: człowieku, weź się w końcu ogarnij. I właśnie, drodzy rodzice, drodzy dziadkowie, babcie, czasami trzeba dać czas, bo chcemy dla dzieci, dla wnuków jak najlepiej. One gdzieś się gubią, czasami idą na przekór, a życie będzie stopniowo te dzieci, te wnuki uczyło mądrości i dawało zrozumienie, że to jednak w wielu przypadkach rodzice mieli rację. Ale to ktoś musi się sam nauczyć na własnych błędach i widzimy, jak człowiek dojrzewa. I to jest bardzo aktualne na dzisiaj i na teraz. I moi drodzy, jeszcze jedna sprawa, ta dojrzałość wiary, bo widzimy, że Izaak wezwał Jakuba, pobłogosławił go i dał mu polecenie, czyli mamy błogosławieństwo. I tak jak było wcześniej, to błogosławieństwo, które przez podstęp zyskał Jakub, Izaak mu pobłogosławił co do plonów ziemi, co do autorytetu u innych narodów i tego, że ma mu się powodzić. Widzimy też tutaj, i to będzie widoczne na kartach całego Starego Testamentu, w jaki sposób dojrzewa wiara patriarchów, proroków, wielkich postaci Starego Testamentu do kwestii życia wiecznego. Bo pytanie, bramy raju zostały zamknięte. Adam i Ewa zostali usunięci z raju. Kain, Abel urodzili się najprawdopodobniej już no nie najprawdopodobniej, tylko taka jest chronologia, poza ogrodem Eden. I co się działo z tymi sprawiedliwymi ludźmi, którzy mieli swoje grzechy, tak jak Noe miał swoje grzechy, bo pijaństwo, tak samo jak Abraham, te różne zdrady małżeńskie, Izaak i tak dalej, prawda? Że jednak mimo tych grzechów oni gdzieś zyskali to Boże miłosierdzie, spojrzenie Bożego miłosierdzia. I tak, zbawienie się jeszcze nie dokonało, ponieważ Chrystus nie umarł na krzyżu i nie zmartwychwstał. Co się stało z tymi ludźmi?
My z perspektywy czasu i patrząc na inne teksty wierzymy, że byli w tak zwanej otchłani, Szeolu. Dzisiaj byśmy powiedzieli w takim czyśćcu, gdzie czekali. Nie byli potępieni ci dobrzy, ale poszli do czyśćca. Tak byśmy popatrzyli z punktu widzenia dzisiejszej teologii. Natomiast tutaj jeszcze nie ma takiej dokładnej mowy w wielu miejscach i to błogosławieństwo jest taką nadzieją przedłużenia życia, przedłużenia potomstwa, że Pan Bóg będzie błogosławił Tobie i Twoim synom po Tobie. I to przedłużenie istnienia właśnie wyrażało się w potomstwie, w błogosławieństwie i w ziemi. A potem, moi drodzy, będziemy widzieć, jak ta też interpretacja teologiczna Starego Testamentu, potem Nowego Testamentu odnosi się do nowej ziemi obiecanej, do Nowego Jeruzalem, do domu Ojca, w którym jest mieszkań wiele. I idąc przez te karty Starego Testamentu będziemy widzieli, jak wiele aspektów, które pod względem wiary, teologii są dzisiaj dla nas takie oczywiste, dojrzewały w ludziach i Pan Bóg stopniowo tych ludzi do tych zagadnień teologicznych, zbawczych przygotowywał. I niech Twoją odpowiedzią na to słowo będzie komentarz: Panie, umocnij moją wiarę. Panie, umocnij moją wiarę. Zostaw kciuka w górę, udostępnij dalej, niech dzięki Tobie ten filmik dotrze do większej ilości osób, być może i takich, które zastanawiają się nad różnymi sprawami rodzinnymi, nad relacjami, nad dystansem do pewnych problemów, nad tym, jak się rozwija wiara. A jeżeli masz intencję, którą chcesz złożyć przy sercu świętego Józefa Śpiącego, możesz to uczynić teraz. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał Ci się we śnie, aby Cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen.
Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie przy Bożym Słowie. Zapraszam jutro na ucztę przed śniadaniem, potem na majówkę i na wieczornik. Na dobrą i spokojną noc. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.